Ty, Sebo.
No.
Ale żałuję, że w tej Warszawie nie studiuję.
Ja też, stary, kurde, zobacz. Tramwaj, metro i Pałac Kultury.
Świata by się zobaczyła, tak co?
Na tym Cyprze jakieś ty kamienie, woda, morze, słuchaj.
Ja to, wiesz co, przereklamowane.
Weź, we, we, ty weź, weź to policz jedna sól.
Białystok chociaż, żeby pojechał, do Śledziowa, nie wiem, Sebuś?
Policz jedna sól. Człowiek popływał pięć minut i już jak solanka, jakby z Wieliczki wylazł.
No. Trzy, dwa, dwie godziny na, już opalony. Człowieku, nie warto, nie warto.
Dwie godziny. No i dwie godziny.
Jedźcie do Warszawy studiować.
A to w ogóle ja nie powiem, jak moje stop.
Jedź, je, jedźcie, nie ma co tu studiować.
Człowiek tu Polaka spotka.
trzysta pięćdziesiąt złotych wydał na tydzień na Cyprze.
Wydał i co zobaczył?
To jest...
Piach zobaczył, wodę zobaczył.
Jakie stare zabytki, jakieś góry, jakie pojeździł.
A gór to my w Polsce nie mamy?
Mamy, no.
Morza w Polsce nie mamy?
Mamy.
To po co wyjeżdżać?
Greckie zabytki mamy?
Mamy.
Mamy jakieś kradzione.
Mamy wszystko w porządku.
Mamy.
Fajne studia, fajne, tylko płacić trzeba.
A tu płacą nam.
A co płacić?